Budzisz się uwięziony w ciemnym pokoju. Jedynym źródłem światła jest świeca. Przed sobą widzisz dwie pary drzwi. Za pierwszymi znajduje się tunel wiodący na wolność, za drugimi jest ceglana ściana. Masz klucz, który otworzy jedne z nich, ale możesz go użyć tylko raz. Skąd masz wiedzieć, które drzwi otworzyć? Przytrzymaj świecę obok każdej dziurki od klucza. Płomień będzie poruszał się obok drzwi prowadzących na zewnątrz. Udało ci się uciec. Musisz teraz wysłać ważne dokumenty swojej przyjaciółce Beacie. Nie możesz nadać ich zwykłą paczką, bo cenna zawartość mogłaby zostać skradziona. Wkładasz je więc do pudełka i zamykasz na kłódkę. Niestety Beata nie ma do niej klucza. Jak możesz wysłać papiery bez nadawania dwóch osobnych paczek? Najpierw wyślij zamknięte pudełko do Beaty, kobieta doczepi własną kłódkę i odeśle ci paczkę. Następnie zdejmij swoją kłódkę i ponownie nadaj pudełko. Beata będzie mogła zdjąć swoją kłódkę i otworzyć pakunek. Złe wieści. Pewnego ranka odbierasz telefon od Beaty. Kobieta mówi, że z jej biura skradziono dokumenty. Wieczorem leżały na biurku, ale rano ślad po nich zaginął. Natychmiast jedziesz na miejsce, aby przepytać pracowników. Udało ci się wytypować trzech podejrzanych. Szymon powiedział, że całą noc spędził w kinie. Michał zabrał swoją dziewczynę do parku rozrywki, a Krystyna była w prestiżowej galerii. Kto kłamie? Szymon. Jego bilet nie jest przedarty na pół. Złapany na gorącym uczynku postanawia uciekać. Wskakuje do samochodu i odjeżdża. Policja rozpoczyna poszukiwania. Szymon widzi przed sobą radiowóz i zaczyna jechać w jego kierunku. Dlaczego? Szymon był na moście. Musiał jechać w kierunku radiowozu, aby dostać się na drugą stronę rzeki i uciec. Szymon nie miał szczęścia i trafił do więzienia. Podobno jeden z osadzonych planuje ucieczkę. Strażnicy mają dwóch podejrzanych. Pierwszy z nich to cichy mul książkowy, który większość dnia spędza na czytaniu książek science fiction. Drugi to wielki i umięśniony koleś z tatuażami, który ciągle trenuje. Z kim powinien zaprzyjaźnić się Szymon, aby wydostać się z więzienia?
Z molem książkowym. Spójrz, jego zakładka do książki to w rzeczywistości pilnik. W piątkowe popołudnie właściciel prestiżowej galerii sztuki zorientował się, że w trakcie wystawy skradziono cztery najsławniejsze autoportrety artystów. Policja przyjechała na miejsce, aby przeprowadzić śledztwo. Podejrzane są trzy osoby. Artystka Sara mówi, że była wtedy w studio i malowała. Jan, strażnik, wyjaśnia, że czekał na zewnątrz i nie miał pojęcia, że skradziono jakieś dzieła sztuki. Daniel, dostawca cateringu, mówi, że był wówczas w pobliskim sklepie i kupował serwetki. Kto jest złodziejem? To strażnik nie mógł wiedzieć o kradzieży obrazów, jeśli stał na zewnątrz. Los chciał, że tej nocy doszło do kolejnego incydentu. Michał, który nigdy tak naprawdę nie lubił sztuki współczesnej, pognał do galerii i spowodował straty na kilka milionów dolarów, niszcząc część obrazów. Jednak właściciel galerii mu za to podziękował. Dlaczego? Michał jest strażakiem. Woda wprawdzie uszkodziła kilka dzieł, ale udało mu się ugasić pożar i tym samym uratował wiele innych obrazów. Michał otrzymał w nagrodę czek na pokaźną sumę. Udał się do domu, aby spakować pięcioro swoich dzieci na weekendową wycieczkę. Mężczyzna wraz z żoną będą mieli dom tylko dla siebie. Jednak w sobotni poranek odkrywają, że z ich sejfu zniknął czek. Po przyjeździe policja postanawia przepytać trzy osoby, które rano były w domu. Szef kuchni twierdził, że pakował wtedy śniadanie dzieciom do szkoły. Sprzątacz oznajmił, że tego dnia wcześniej skończył pracę i szybciej poszedł do domu, a kamerdyner dopiero co wrócił, bo odwoził dzieci na wycieczkę. Podróż trwała trzy godziny. Kto kłamie? Szef kuchni. Jest sobota, więc dzieci nie poszły do szkoły, a poza tym pojechały na wycieczkę. W międzyczasie po drugiej stronie miasta naukowiec pracuje nad czymś niezwykłym. Zaprasza Marka i Klarę, aby byli królikami doświadczalnymi jego nowego serum. Daje każdej osobie szklankę z lodowatą lemoniadą. Marek wypija swoją szybko, ale Klara woli poczekać, aby zobaczyć, czy mężczyzna nie doświadcza skutków ubocznych. Po dwóch godzinach nic się nie dzieje. Kobieta wypija lemoniadę. Po dwóch minutach jej skóra zmienia kolor na zielony. Skoro oboje wypili serum, dlaczego miało ono wpływ tylko na Klarę?
Serum znajdowało się w lodzie. Marek wypił napój bardzo szybko, więc serum nie zdążyło przedostać się do lemoniady. Klara w przerażeniu wybiega z laboratorium, wsiada do samochodu i odjeżdża. Pędzi po długiej i pustej drodze, gdy nagle wybucha jedna z opon. Dobrze, że ma zapasową w bagażniku. Jest jednak pewien problem, nie ma do niej śrub. Co powinna zrobić Klara? Klara powinna wykręcić po jednej śrubie z pozostałych trzech kół i użyć ich do zamocowania zapasowego koła. Na bezpieczny dojazd do najbliższego mechanika powinno wystarczyć. Gdy Klara zakłada zapasowe koło, dogania ją naukowiec. Podaje jej cztery tabletki, mówiąc, że to złożone lekarstwo na zieloną skórę. Dwie z nich to antidotum, a pozostałe dwie to katalizator aktywujący. Klara musi wziąć po jednej tabletce z każdego rodzaju. Jeśli zażyje dwie takie same tabletki, jej twarz już zawsze będzie zielona. Naukowiec podaje jej lekarstwo, ale kobieta potyka się i tabletki zostają pomieszane. Wyglądają identycznie. Co powinna zrobić Klara? Rozkruszyć tabletki, wymieszać proszek i podzielić go na dwie części. W każdej połowie będzie taka sama ilość katalizatora i antidotum. Udało się! Rychło w czas! Uff! Następnego dnia Klara ma ogromny sprawdzian z rachunku różniczkowego. Co ciekawe, wszyscy uczniowie w klasie odmawiają podejścia do testu. Profesor Miauczyńska może wyrzucić tylko jednego ucznia za nieprzystąpienie do sprawdzianu. Wszyscy znają swoje imiona. Jeśli jeden z uczniów dowie się, że zostanie wyrzucony, zgodzi się na przystąpienie do testu. W jaki sposób pani profesor może zmusić wszystkich do napisania sprawdzianu? Powinna powiedzieć, że wyrzuci z klasy ucznia, którego imię będzie zaczynało się na literę występującą najwcześniej w alfabecie. Ta osoba wówczas nie pominie sprawdzianu. Kolejna osoba na liście też do niego przystąpi i tak dalej, do końca listy. Kolejnego dnia zajęcia wcale nie są łatwiejsze. Profesor Miauczyńska chwyta kubek z kawą, bierze łyk i idzie go odstawić. O co chodzi? Kubek przylepił się do jej ręki. Ktoś nasmarował go klejem. Podejrzane są trzy osoby. Przyjrzyj im się dobrze, aby odkryć, który uczeń postanowił zrobić żart pani profesor.
Pierwsza uczennica ma winę wypisaną na twarzy. Obok niej siedzi naburmuszony chłopak. Chyba ma coś na sumieniu. Ale spójrz na kieszeń trzeciego ucznia. Z kieszeni wystaje końcówka buteleczki z klejem. Profesor Miauczyńska ma dość wybryków uczniów i postanawia zmienić ścieżkę kariery. Wow! Otwiera fabrykę butów! Odnosi wielki sukces i buduje kolejną w innym mieście. Jednak mimo powodzenia problemom nie ma końca. Jej pracownicy w sekrecie kradną buty z fabryki. Co może zrobić, aby rozwiązać ten problem? Jedna fabryka powinna produkować lewe buty, a druga prawe. Jeden ze złodziei butów prowadzi ciężarówkę pełną obuwia, które chce sprzedać. Podjeżdża do tunelu i pojawia się problem. Jego ciężarówka jest o kilka centymetrów za wysoka. Nadal jednak może przejechać przez tunel. W jaki sposób? Kierowca powinien spuścić trochę powietrza z opon. W ten sposób obniży ciężarówkę. Gdy złodziej butów przejeżdża przez tunel, widzi przed sobą rozwidlenie drogi. Jedna z nich prowadzi do miasta, a druga do niekończącej się dziczy. Przy każdej drodze stoi przewodnik. Haczyk? Jeden z nich zawsze mówi prawdę, a drugi zawsze kłamie. Kierowca nie wie, kto jest kim, a może zadać tylko jedno pytanie. O co powinien zapytać, aby dowiedzieć się, która droga prowadzi do miasta? Powinien zapytać dowolnego przewodnika, co powiedziałby drugi na temat prawidłowej drogi. Następnie powinien wybrać przeciwny kierunek. Prawdomówny przewodnik wie, że drugi skłamie, dlatego skieruje kierowcę na drogę donikąd. Jeśli zapyta kłamcę, ten będzie wiedział, że drugi przewodnik odpowie szczerze, więc też poleci drogę donikąd. Złodziej butów jedzie do miasta, ale przed wjechaniem do niego musi rozwiązać jeszcze jedną zagadkę. Strażnik przy bramie zadaje mu proste pytanie. Jaka logika kieruje kolejnością tych wyrazów? Niebem, dnia, drży, ery, kręć. Każde słowo rymuje się z liczbą na liście. jeden niebem, dwa dnia, drży, trzy i tak dalej. Złodziej butów wreszcie zadomawia się w nowym mieście. Niestety może korzystać tylko z budki telefonicznej. Pewnego dnia telefon się psuje. Mężczyzna informuje o tym telekomunikację, ale nic z tym nie robią. Próbuje ponownie następnego dnia z tym samym rezultatem. Za trzecim razem ktoś w końcu przychodzi naprawić telefon. Co takiego powiedział?
Powiedział, że ludzie wykonują połączenia bezpłatnie.